Wiele osób czekało, tak więc oczywiście musieliśmy dostarczyć Wam recenzję Venatora, największej tegorocznej premiery z Gwiezdnych Wojen i prawie najdroższego zestawu tego roku, bo przegrał tylko o stówkę z technikiem. Czas więc sprawdzić, czy ta wielka bestia, potwór, olbrzym, jamnik, czy jak go tam chcecie nazywać, ma w sobie coś więcej poza samym rozmiarem. Na wstępie pozwolę sobie omówić konstrukcję tak ogólnie, w całości, tak jak widzicie ją teraz na ekranie. Na pochwałę zasługuje tutaj bowiem zaspokojenie dwóch grup ludzi. Jednej, chcącej konstrukcji porządnie zabudowanej, oraz drugiej, która oczekuje po LEGO bycia LEGO, czyli modelami wyglądającymi na takie stworzone z klocków. W związku z tym mamy tutaj masę przestrzeni, gdzie nie zastosowano tajli czy innych dupereli, ale w samym środku widnieje już solidna liczba płytek. Sam model wzbogacono również o specjalne wypełnienia obok hangarów, gdzie widzimy wiele różnych elementów odstających w każdą możliwą stronę. Dzięki temu wygląda to lepiej niż taki Gwiezdny Niszczyciel Imperium, choć z tamtym zestawem nasz Venator wygrywa też pod kątem ciekawszych kolorów, czy znacznie lepiej zrobionej bryły. Ale dobra, czas omówić konkretne partie modelu, bo wiem, że to interesuje Was najbardziej. Zacznijmy więc od tyłu, gdyż ta część wzbudziła najwięcej kontrowersji wśród fanów już na etapie ujawnienia. Silniki są wykonane ze specjalnych ciemnosrebrnych elementów, dzięki czemu mają fajny pobłysk i ogólnie prezentują się naprawdę fenomenalnie. Dobrze wpisują się w resztę konstrukcji, gdyż są równie szczegółowo wykonane, ale też ich rozmiar oraz ilość robią naprawdę solidne wrażenie. Solidne nie jest za to ich mocowanie, gdyż same silniki zostały zamontowane dość przeciętnie i gdy tylko pykniemy w nie palcem, to te skaczą równie wesoło, co gumisie po odpowiednim soczku. Niby nie jest to jakiś duży problem, bo i samo trzymanie jest lepsze niż w przypadku skrzydeł w ostatnim X-Wingu, ale przy takiej cenie oczekiwałbym już kilku klocków więcej, aby zostało to lepiej zamontowane i nie chybotało się. Dalsze partie statku są już zrobione znacznie lepiej. Każdy segment skrzydeł został zamontowany na specjalne zaczepy, tak aby mocowanie było łatwe i przyjemne, natomiast zdejmowanie ich nie stwarza zbyt wielu problemów. Wątpię jednak, aby ktokolwiek chciał go specjalnie otwierać, bo nasz Venator to takie pudełko po lodach, w których znajdziecie koperek, ale wyliczyliście, że tam serio są lody. Bo twórcy nie zrobili absolutnie niczego, co moglibyśmy znaleźć w środku. Nie ma tutaj jakichś ładnych nawiązań, nie ma specjalnych pokoików, do których moglibyśmy zaglądać. To po prostu ładna puszka, która w swoim wnętrzu będzie pusta. Można co prawda bawić się w jakieś uzupełnianie, bo już teraz na zachodzie pojawili się mocerzy wypełniający samodzielnie całość, Ale to nadal moce i w zawartości, za którą aktualnie płacimy, nie znajdziemy czegoś takiego. Warto też wspomnieć, że jedynym elementem wystroju wnętrza jest ten mały hangar, z którego wylatuje jakiś statek. Tym statkiem chyba jest kanonierka, ale w sumie trudno stwierdzić, bo to zaledwie kilka elementów wpiętych w siebie, które bardziej pasują do sztuki nowoczesnej z domyślaniem się, co twórca miał na myśli, aniżeli wzbogaceniem tego zestawu. Choć trzeba przyznać, iż w ten sposób ocalono skalę wielkości Venatora do kanonierek, co już się chwali. Sam hangar jest też fajnym pomysłem samym w sobie i żałuję, że nie doszło tutaj więcej podobnych rozwiązań. Nie twierdzę, iż ma być to set zabawowy, ale brakuje mi czegoś, co możemy pokazać znajomym, którzy akurat przyszli odwiedzić naszą twierdzę. Czegoś w stylu: podoba ci się ten model? No to patrz teraz. Nawet ten X-Wing coś takiego posiadał w ramach swoich skrzydeł, także tym bardziej spodziewałbym się czegoś takiego po Venatorze. Skoro chwilę ponarzekałem, to teraz pochwalę, że dolne partie skrzydeł są montowane swoją górną stroną do zewnątrz, dzięki czemu sam statek jest również w jakiś sposób zabudowany od dołu. Mi osobiście takie rozwiązanie odpowiada i mam nadzieję, iż w mniejszych dioramach również ujrzymy podobne metody. Kolejnym istotnym elementem jest podstawka, ale o niej nie ma co wiele mówić. Jest solidna, pewnie trzyma całość i chyba najważniejszym aspektem jest fakt, iż budujemy ją już na bardzo wczesnym etapie, dzięki czemu nie musimy się martwić, jak ustawić statek, aby nic z niego nie wypadało. Jest to także integralna część zestawu, więc jak mieliście plany, aby postawić go bez podstawki, no to będziecie musieli nieco się nakombinować. Ostatnim segmentem samej konstrukcji jest przód statku. Tutaj należy się spora pochwała dla twórców, gdyż dziób jest wpięty tylko na jedną ośkę, a nie rzuca się w każdą stronę przy przekładaniu całego modelu. Jest też równie szczegółowo wykonany co reszta modelu, aczkolwiek na tym etapie recenzji nie jest to już zaskoczenie. Czas przejść do dodatkowej podstawki, bo tutaj właściwie każdy element jest w jakiś sposób istotny. Na początku klocek z nadrukiem. Jest naprawdę ładny, a jego wartość pewnie będzie szybować do góry w kolejnych latach, gdyż to jedyny zestaw, w którym się pojawił. Fajny gest ze strony twórców, którzy jednak pamiętają, gdzie zasłynął nasz statek. Niefajna jest za to tabliczka z nadrukiem. O ile miło, że LEGO kontynuuje swoją politykę nadrukowywania tychże tabliczek, tak wciąż idzie za tym ta fatalna dziura na środku, która nadal jest tuszowana na wszystkich możliwych grafikach. Najzabawniej prezentuje się to w instrukcji, gdzie na jednej stronie widzimy śliczny render bez dziury, aby chwilę później ujrzeć zdjęcie z projektantami, gdzie już dziura się znalazła. Coś, co ze spokojem mogłoby trafić do filmu Barei, ale to duński produkt z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i figurki. Kolejny bardzo kontrowersyjny element tego zestawu. Dostajemy admirała Juralena, który jest całkiem spoko fixem, ale z butów was nie wywali. Wywalić ma za to Rex, bo po wielu latach w końcu wraca. I dla mnie ta figurka jest świetna.
Ma zadrukowane rączki, specjalne nadruki na hełmie, a także dobrze zrobione i również nadrukowane nóżki. Dodatkowy fragment materiału fajnie uzupełnia całość. I dziura na hełmie faktycznie mi wadzi, bo przy tej kwocie można już było zrobić hełm tylko z jedną dziurą, aby nie wyglądało to śmiesznie na półce. Nie mam jednak większego problemu z brakiem materiału na nóżkach, gdyż jakiś fragment materiału dostajemy i to w sumie wystarcza. W sieci już oczywiście huczy od plotek, że to straszna głupota, więc LEGO wydało nawet oświadczenie, które widzicie teraz na ekranie. Oświadczenie to jest mocno nietrafione, bo raz, mówimy o secie osiemnaście plus za ogromne pieniądze, gdzie można już było dać wyjątkowo ten fragment tkaniny, którą w razie czego dzieciaki sobie zdejmą, i dwa, jakoś Scarlet Witch w Marvelu też ma materiał, a set jest nawet dla nieco młodszych i wówczas jest ok. Mimo to sam fig wciąż prezentuje się dobrze, a przynajmniej dla mnie jest na tyle w porządku, że nie będę go cisnął. Jakby mi nie zadrukowali rączek, to pewnie rozmawialibyśmy inaczej, ale nadruki są. Z pozostałych rzeczy, które uznałem za w jakiś sposób interesujące, jest samo doświadczenie budowania. Ogólnie przez większość czasu budujemy konkretne moduły i dopiero potem przyłączamy je do samego statku, co jest rozwiązaniem bardzo wygodnym. W moim przypadku przez sporą ilość czasu główny model stał sobie gdzieś z boku, a dopiero potem podchodziłem do niego, aby wzbogacić go o kolejną część, co trochę mi robotę ułatwiło. Natomiast mogę przyznać, że jeśli lubicie te wielkie, ogromne wręcz statki, to będziecie się bawić naprawdę świetnie. Fajnie jest widzieć, jak rośnie on na naszych oczach, a potem wzbogaca się o kolejne kondygnacje, aby w końcu móc wyruszyć na naszą półkę i zostać tam na lata. Ostrzegam jednak, żeby nie budować tego w trzy dni, bo na naszej stronie na Facebooku nie żartowaliśmy i serio miałem odciski po budowaniu tego modelu. Inną drobnostką są naklejki. Jest ich mało, ale też twórcy nie wprowadzili zbyt wielu nadruków. Poradzili sobie stosując rozmaite elementy i uzyskali w ten sposób zdecydowanie lepszy efekt niż byłoby to w przypadku naklejek. Można już było zrobić te sześć nadruków, ale ich naklejenie straszne nie było, więc nie będę już narzekał. Na koniec zostawiłem natomiast stabilność. Celowo wspomniałem, że Venator to taki jamnik, bo musicie się z nim obchodzić w bardzo podobny sposób. Nie ma bowiem problemu z podnoszeniem go i całość jest nawet stabilna, ale musicie chwytać za brzuszek, to znaczy za kadłub, gdzieś po środku. Instrukcja do podnoszenia jest nawet zawarta w samej konstrukcji i miłośnicy piesków parówek od razu zakumają, o czym mówię. Czas więc na wielkie podsumowanie. Czy uważam, że Venator to model udany? Zdecydowanie tak. To jeden z najlepszych U C S-ów, jakie kiedykolwiek wyszły i każdy fan Gwiezdnych Wojen, a już szczególnie Wojen Klonów, powinien o nim pomyśleć. Problemem jest jednak cena. trzy tysiące sto złotych bez grosza to horrendalna suma, bo za siedemset złotych mniej mamy Rivendell, gdzie znajdziemy więcej klocków, więcej figurek i wciąż mamy zestaw na znanej oraz lubianej licencji. Jeśli jednak cena nie stanowi dla Was problemu, albo jesteście zapalonymi fanami Gwiezdnych Wojen, którzy nie patrzą na żadne inne serie, to miejcie go na uwadze. To naprawdę solidny model i nawet jeśli udało mi się znaleźć kilka rzeczy, które stanowią problem, to jako całokształt oceniam go bardzo pozytywnie. Tego oczekuję po zestawach serii U C S, aby serio zasługiwały na miano Ultimate. A patrząc na ostatnią tendencję słabych zestawów majowych, to następny tak dobry set ujrzymy dopiero za rok. Tymczasem dzięki za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące konstrukcji, to śmiało zadawajcie je w komentarzach, a w międzyczasie pamiętajcie o zaglądaniu na naszą stronę fanklocków kropka p l, jak i o subskrybowaniu tego kanału. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.